Cześć! W dzisiejszym nagraniu opowiem Wam o tym, dlaczego diety w od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procent kończą się efektem jojo albo powrotem do dawnej wagi. I o tym, co z tym wspólnego ma hipnoza i hipnoterapia. I pozwólcie, że zacznę od tego drugiego. Słuchajcie, hipnoza i hipnoterapia to są procesy, które mają na celu zmianę pewnych przekonań, zmianę pewnych mechanizmów działania, zmianę pewnych schematów myślowych. No i zastanawiam się, jak to jest, że jeżeli ktoś ma przekonanie, że jedzenie to przyjemność, to ma mu pomóc dieta. Przecież to przekonanie jest w jego głowie i dieta w żaden sposób mu na to nie pomoże. Jeżeli ktoś zajada emocje, je, bo się zestresował, je w nagrodę, je, bo się nudzi, je, bo miał trudny dzień w pracy, czyli nie ma umiejętności strategicznego zarządzania swoim życiem, radzenia sobie z emocjami, czyli z tym, co jest w głowie, to w jaki sposób ma mu pomóc dieta? Natomiast teraz opowiem Wam o tym, dlaczego dieta w od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procent kończy się efektem jojo albo powrotem do dawnej wagi. I być może już teraz domyślasz się, dlaczego tak się dzieje. Po prostu leczymy nie to, co trzeba, nie tam, gdzie trzeba. Czyli zamiast zająć się swoją głową i swoimi przekonaniami, to zajmujemy się tym, co jemy i ile jemy. No ale jeśli ciągle nie jesteś przekonany, przekonana, to tutaj narysuję Ci taki schemat i zastanówmy się, jak wygląda taki tradycyjny schemat efektu jojo. Co jest na samym początku tego schematu? Na samym początku jest niezadowolenie ze swojego ciała. Tutaj mam za dużo, tu mi wystaje, tutaj jest celulit, tutaj mi się nie podoba. Niezadowolenie ze swojego ciała. Więc co się dzieje? Wpadam na, wydawałoby się, logiczny pomysł jakiejś restrykcji. Przejdę na dietę, ograniczę węglowodany, nie będę jadła po tej godzinie, nie będę jadła po tamtej godzinie. Będę ćwiczyć, być może nawet ćwiczyć katorżniczo. Pomysł na restrykcję.
No ale w takich restrykcjach nie jestem w stanie wytrwać całe życie. Udaje mi się, jak mam wysokie samozaparcie albo jestem na diecie po raz pierwszy, wytrwać trzy miesiące, pół roku. Jak jestem bardzo zdyscyplinowana, to udaje mi się wytrwać nawet rok. No i prawdopodobne jest to, że chudnę, jeśli jestem w tych restrykcjach po raz pierwszy. No ale w pewnym momencie dochodzę do wniosku, że ja dłużej nie dam rady. Dłużej nie dam rady być w tych restrykcjach. Więc prędzej czy później dochodzi do złamania restrykcji i powrotu do normalnego jedzenia, normalnego funkcjonowania, czyli wracam do moich starych przekonań. Jedzenie to przyjemność, jedzenie to świetny sposób na to, żeby sobie radzić z emocjami, jedzenie to dobry pomysł na to, żeby się nagrodzić. No i co się dzieje po tym, jak zerwę z restrykcjami? Wracam do dawnej wagi. Znowu jestem z siebie niezadowolona. Znowu nie lubię swojego ciała. Dodatkowo dochodzi poczucie winy. Jak mogłam do tego doprowadzić? Jak mogłam pozwolić sobie na to, żeby znowu tyle przybrać na wadze? Jak mogłam pozwolić na to, żeby znowu tak wyglądać? No i w tym poczuciu winy, poczuciu nieszczęścia jestem jakiś czas. I tak naprawdę wracam w ten sposób do punktu wyjścia. A potem pojawia się gdzieś na social mediach informacja o nowej, super skutecznej diecie, o nowym treningu, nowych suplementach diety, nowych cudownych pigułkach, tabletkach albo zastrzykach. No i znowu wchodzę w ten proces restrykcji. No i znowu jestem w tych restrykcjach jakiś czas, ale ponieważ nie mogę w nich być do końca życia, to prędzej czy później dochodzi do etapu zerwania restrykcji. A jak dochodzi do etapu zerwania restrykcji, to prędzej czy później wracam do dawnej wagi. I to koło się zamyka. I często jest tak, że w takim błędnym kole tkwimy latami. Ten proces powtarza się wielokrotnie.
No i co z tym zrobić? Przecież ja nie chcę mieć nadmiarowych kilogramów, a nie mam innego pomysłu. No i właśnie tutaj przychodzi z pomocą hipnoza i hipnoterapia, bo rozwiązanie jest dziecinnie wręcz proste. Żeby wyjść z tego schematu, należy zrobić tylko dwie rzeczy. Po pierwsze, jeść fizjologicznie. Po drugie, zrobić to z miłości do siebie i szacunku do swojego ciała. Jeśli już masz takie poczucie, że tak, należy zmienić przekonania, należy zmienić automatyzmy, należy zmienić schematy i mechanizmy, to pod spodem znajdziesz link do umówienia konsultacji po to, żeby rozpocząć proces hipno odchudzania, który nie tylko jest skuteczny, ale przede wszystkim ma doprowadzić do tego, że będziesz jeść fizjologicznie, z miłości do siebie i szacunku do swojego ciała. A jak to zrobisz, to nie będzie efektu jojo. Ten efekt jedzenia fizjologicznego, który prowadzi do szczupłej sylwetki, zostanie z tobą na zawsze.